Jesteśmy. siedemdziesiąty czwarty raz. Jest ekipa, się przebiera. Palacio u nas pierwszy raz. Siemanko, uśmiech, tak jest, buty zakładane. Jest i Franek. Adi się przebiera. Już o czymś rozmawiają. Jest i Franek. O, siemano, siemano. Jest i Jasiu. Siema, siema. Wszyscy przebierają. Zaraz zaczynamy. Pogoda nam troszeczkę utrudnia. Jest zimno. Jest zimno, Miłosz?
Jest, ale to i tak nie przeszkadza.
A, no i dobrze, no elegancko. No, widzę, że rybka już tam świruje. Jest kiwka. Elegancko. Super. Krzysiu. Nie ubrał termicznych. W krótkich spodenkach. Ledwo dwa stopnie na dworze. Jest i Krychu. Stoi na bramce, go już rozgrzewają tutaj. Nie?
Nie zgadza się.
<laughs> O, ale strzał! Ale piękna interwencja. Dzieje się. Adi już tutaj strzela. Jest i Wiktor. <laughs> Jest i on. Dobrze, zaraz zaczynamy. Zapoznajcie się troszeczkę z piłką. I jazda, jazda. I jedziemy z koksem. Mogą być jakieś fajne uśmiechy. No, Adi jakąś się tutaj cieszynkę sobie zrobił. Tu jakieś śmiechy, chichy. Krzysiu wariuje. O, tutaj Franek. Franek, Mati, Wiktor, Miłosz. Tak jest. Krzysztof. Tu gdzieś Rafi się schował. <laughs> Śmiechy, chichy. Dobra.
Rocky Balboa powiedział:
Ale póki nie zaczniesz w siebie wierzyć, nie będziesz żył.
Możesz mieć talent, możesz mieć możliwości, ale bez przekonania, że to ty jesteś w stanie coś zmienić, nic się nie wydarzy. To nie świat wokół nas dyktuje nasze sukcesy, ale my sami.
O, jak jest?
Wyobraź sobie, że każdy dzień to nowa walka, ale nie z przeciwnikiem na ringu.
Jedziemy, jedziemy.
To walka z twoimi myślami, z wątpliwościami, z tym, co mówi ci głowa.
Z lewej strony na prawą. Dawaj, Krychu. Dawaj, Wiktor.
Pewnie nie chciał.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Trzymamy tą deskę. Oddychamy.
A my, a my mieliśmy...
Oddychamy.
Jedną taką.
Wysłałeś serduszko. No Jezu.
Ciebie. Kontrolować tą piłeczkę. Prawą turlamy, lewą zatrzymujemy. Dobrze, Palacio. Dobrze. Dawaj, Krzysiu, dawaj, dawaj. Tak jest. Kinder Pingui. Tak jest, super. W drugą stronę to samo. Nie, przodem. Jo, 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 jo. Jazda. Dobrze. Do siebie, brawo Palacio. Uważaj, bo tutaj są te. Nic się nie stało, nic się nie stało. Dawać, dawać, śmiało. Dobra. Szkoda, że nie mamy takiego normalnego murku. Ale są boiska, na których gracie, które są bardzo ciężkie i też tam piłka się kiepsko odbija. Tak jest, raz prawą, raz lewą. Patrz, Jasiu, chodź do mnie. Dobrze, nic się nie stało. Tak jest, dobrze, dobrze, Krychu. Raz lewa, raz prawa. O właśnie. Dawać, dawać, dawać. Dawać, odbijamy jeszcze. Prawa, lewa. Bardzo ładnie. Utrzymujecie ją w rytmie. O to chodzi. Wiktor, nie wkurzamy się. Tak jest, dobrze, Krychu. Bardzo ładnie, celnie. Przyjęcie. Dawać Franek, dawaj Palacio. Super. O to chodzi. Raz lewa, raz prawa. Staramy się skupić. Celnie. Dograć sobie rytm. Osiem. Dawaj, dawaj, dawaj. Dziewięć. I dziesięć. Dobrze. Bierzesz piłkę. Poczekaj, poczekaj, dobra, dawaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, bierzesz piłę. Dawaj, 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 dawaj. Rafał, ty nie stoisz tak, tylko jesteś gotowy do podania, do przyjęcia, pozycja otwarta. Dobrze, dawaj, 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 Franek. Dawaj. Dobrze, o to chodzi. Dobra.
Sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, bierzesz piłę. Dawaj, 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 dawaj. Na speedzie. Tak jest, lecisz. Tak jest. Ra Franek już gotowy, oddał ci piłę. Lecisz i strzał. Tak jest, okej, w środek. Dobra, następny, jedziesz. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wow! Dawaj, dawaj, Wiktor. Jedziesz, jedziesz. Wybierz sobie piłkę. Dobra, nie bój się. Idziesz, dawaj. Dobrze, dobrze. Dawaj, zagranie. Dobra, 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 dawaj, dawaj. I w lukę. Tak jest, dobrze było. Dobra, dawaj następny Miłosz. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super, dawaj piłkę, bierzesz? Dawaj, dawaj, dawaj. I slalomik, slalomik. Tak jest, dobrze. Patrzysz, piłka, głowa do góry. Zagranie. I w lukę, w lukę. Dobrze, dobrze. Staraj się lewą. Mimo tego, że nie wychodzi. Dawaj, Palacio. Czekaj, czekaj, spokojnie, napnij ją. Ona musi być napięta. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze.
Tak samo się składa się.
Dawaj, bierz piłę. Slalomik, tak jest. Dawaj, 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 Palacio. Tak jest. Głowa do góry, zagranie, ustawienie się na pozycję. Miłosz, przyjęcie, lecisz, lecisz i strzał. Strzał, dobrze. Staraj się, lecisz. Raz, dwa, trzy. Dawaj. Cztery, pięć, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dawaj. Dawaj, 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 Krzysiu. Leci z piłą. Dawaj, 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 dawaj. Okej, dawaj. I lecisz. Nie przejmujesz się. Zagranie, tak jest. Palacio, patrzysz. Przyjęcie. Dobrze. I strzał. I strzał, dopóki jest luka jeszcze. Dopóki jest luka, tak jest. Dobra. Dawaj. Następny. Ale rybka, kurde. Pięknie, super. Dobra, dawaj, dawaj, dawaj. Lecisz, lecisz, lecisz. Nie przejmujesz się, że tutaj leży. Dobra, dawaj, głowa do góry. Tak jest. Zagranie. Dawaj się lewą nogą, lewą. Tak jest, super, o to chodzi. Dawaj, dawaj, dawaj. Tempo, jedziesz, Rafał. Jedziesz. Dawaj, dawaj, raz.
Rafał!
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, dawaj, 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 jedziesz.
Głowa do góry, zagranie. Tak jest. Tak jest. Jest luka i strzał. Dobrze, nic się nie stało. Ładnie, jest rytm, jest rytm, o to chodzi. Elegancko. Dobra, dawaj, dawaj piłka. Rafał gotowy. Pozycja otwarta, jesteś w ruchu. Możesz krzyknąć, jestem. Dobrze, zagranie. Dobra, dobra, dawaj. Skubany. Dobre.
Nie no, on codziennie
Piłkę. Dawaj, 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 dawaj piłę. Dawaj, dawaj, dawaj. Tak jest, zagranie. Tak jest. Dobrze, i starałeś się w lukę, super. Dobrze, rybka. Tak. Przepraszam. Przepraszam cię, synek. Dobrze, Jasiu! Nie bój się! O. Krzysztof. Dobre.
Ja trenera pomyliłem.
Uuu. Nie ma! Nie ma, Jasiu! Kuba, buty zawiąż. Ale zagranie! Wow, nie ma! No. Ja!
Yeah! Weszło. Aj, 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 dobrze chciałeś, Adi. No. Ulala. Aj, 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 dobrze. Dobrze było.
Uważaj, Pasio.
Tak jest. Ulala. No i uderz. Dobre, dobre, dawaj, dawaj, dawaj. Dobre, i lecisz Polacy. Adaś, krzyczysz, krzyczysz. Krzysiu musi zejść. Albo się wystawić. Tak jest. Ja złapał to. To był ten strzał w lukę. Ja, super uderzenie. Ja, ale weszło. Idźcie za pozycją, dawać, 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 biegamy, biegamy. Tak jest. Idziesz, idziesz, idziesz. Ło, lewa nóżka, prawie weszło, dobre, dobre. Ale. Zamykasz, zamykasz, chodź, chodź, bo się odbijesz. Dobrze, Franek. Za... Wow, siedzi. Gramy, gramy, ustawić się, nie gadać tam. Dobre podanie. O la la, u la la. Czy to nie weszło z pierwszej? Rafał, za ostry kąt.
Tak jest, miałeś lukę, tak jak Palacio mówi. Poszła kontra i był gol. Ulala! Ale weszło. Dobrze, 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 dobrze. Krzyś, nie odpuszczasz. Dawaj, dawaj, dobrze, Miłosz. Dobrze chciałeś. No i wystawiasz się tu, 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 tu. Patrzysz, patrzysz, nie ma luki, nie ma luki. Ulala! Ale to prawie. Strzał? Uuu, nie ma! Dobra akcja, dawać, dawać! Ostatnia akcja! Dobrze chciałeś. Uwaga, przerzuci! <laughs> Dobra, dawaj, dawaj, dawaj! Tak jest. Idziecie, idziecie. Dobrze, Adaś. Zamykacie, podchodzicie. Widzisz, odbiła się, mówiłem! Mówiłem! Co mówiłem? Dobre. Dobrze. Robiliśmy!